Do spotkania z ekipą Rafała Piruga i Mariusza Milewskiego MaximusGdańsk.pl przystępował w roli faworyta, więc niejako planowo po trafieniach Mateusza Wąsa i Jacka Zygadło nożownicy gastronomicy wyszli na prowadzenie. Ale wówczas jak diabeł z pudełka wyskoczył Marcin Tołwiński. Popularny Pizza dwukrotnie umieścił piłkę w siatce, jednego gola dołożył Grzegorz Cysewski i po 25 genialnych w wykonaniu golkipera ZKM-u minutach autobusy i tramwaje prowadziły 3-2. Żartobliwie proponując sędziemu, aby zakończył mecz, bo im do zajezdni spieszno. W drugiej połowie zawodnicy Maximusa, maksymalnie skoncentrowani, wprawdzie nie od razu, ale przestali pudłować, co przełożyło się na 3 bramki i dzięki wygranej 5-3 podopieczni Jarosława Marczewskiego zmierzają w górne rejony tabeli rozgrywek Ligi Redbox Trójmiasto.
Bardzo długo się ZKM trzymał remisu, chociaż to był taki niewiarygodny mecz. No zobaczycie zdjęcia sami. Tam ta piłka kompletnie nie chciała wpaść. No, do pewnego momentu, chyba do 40 minuty, no mieliście ogromne kłopoty, a sytuacji mnóstwo.
No tak, rzeczywiście bramka była jak zaczarowana.
Zaczarowana, tak.
Nic nie chciało wpaść, ale dzięki temu mecz był ciekawy, emocjonujący do samego końca.
Słuchaj Jarek, ty jakieś, no co, zmieniałeś coś w składzie? Jest coś, ktoś nowy? Jakieś transfery były?
Znaczy już na wiosnę graliśmy tym samym składem.
Czy idziecie tak samo? Na wiosnę.
No, na szczęście po raz pierwszy jak uczestniczymy w lidze, mamy niemalże, jak to się mówi,
Pełen skład? Tak?
nadmiar.
Nadmiar. Nie ma szpitalu w zespole, już nic się nie dzieje złego, tak?
Tak.
Z kontuzjami?
I w końcu nie trzeba przed meczem zwoływać wszystkich na mecz, tylko już faktycznie wykrystalizowała się taka grupa osób, które rzeczywiście przychodzą na mecz, których nie trzeba specjalnie motywować i przypominać, i oni już wiedzą, że wieczorem gramy mecz <laughs> i dlatego tak teraz jest, mówię.
Motywować. I są po prostu. No jest nieźle.
Jest fajnie.
Jest nieźle i czy to oznacza, że gastronomicy, nożownicy będą walczyli o pudło? Bo moim zdaniem na to wygląda.
No, chcielibyśmy w końcu zająć jakieś medalowe miejsce. Miejmy nadzieję, że w końcu nam się to uda.
Ja również. No to Jarek, starym zwyczajem pozdrawiamy. Kogo pozdrawiamy? Właśnie.
No, wszystkich uczestników Ligi Red Box, przeciwników, także i tyle.
I tyle. Dziękuję bardzo.
Dzięki.